Będziesz miał kłopot z tym, z jak to podłączyć, to pamiętaj, że na każdych modułach, które są jakieś dziwne, specyficzne, czy to lampki, czy to właśnie jakieś bistabilne, z boku każdego modułu masz podpisane styki, co, gdzie, gdzie, jak działa. Więc y, jeśli no tak masz, to tego nie widzisz. Zwracaj uwagę na boki. Na jakiej zasadzie działa sieć I T? Sieć I T jest całkowicie odizolowana, wiesz? Sieć I T, moment. I T, I T, I T, I T. <clears throat> Zobacz, tutaj mamy na przykład sieć I T. Ona jest całkowicie odizolowana. To jest w ogóle ta, ta sieć nie ma połączenia z ziemią. I, i to jest bardzo wymagająca sieć i ją się stosuje w różnych takich bardzo wymagających instytucjach. Czyli, że masz po prostu, to jest osobne w ogóle zasilanie, ni, z niczym nie połączone, z żadną ziemią, z niczym, niczymkolwiek, tylko uziemienie z ziemią połączone. To jest tak jakby, to tak jakbyś sobie zrobił transformator w jakimś urządzeniu i po, po prostu miał je powieszone gdzieś tam w próżni, nie? I to, to tak działa, można powiedzieć. Jaka nazwa na YouTube? Bardzo łatwo, dokładnie. Taka sama jak i tutaj. Skąd bierzesz elektrykę? Jaką elektrykę? Skąd biorę? <laughs> Nie wiem, nie wiem o co. Skąd biorę pomysły na elektrykę, czy co? <laughs> Pomysły to dają nam projektanci przy instalacjach. <laughs> Dobra, spoko. Czy po technikum elektrycznym studia energetyczne to dobry plan? Myślę, że tak, wiesz, że na energetykę możesz iść, bo tam jest bardzo ciekawa robota. Powiesz coś o napięciu międzyfazowym, jak to rozumiesz? Hmm. Wiesz co, napięcie fazowe to taki skurczybyk. Mm, to takie dziwne coś, taki prąd na sterydach, nie? I to jest takie napięcie, właśnie to jest dziwne, że zobacz, jeśli mm, przy napięciu, jeśli korzystasz z jakiegoś odbiornika, który potrzebuje trzech faz i zera, nie? To, to napięcie działa sobie, można, że tak powiem, powiedzieć bez tego zera. Ono sobie wtedy działa między tymi trzema fazami. Czasami korzysta z zera, zamyka sobie obwód przez zero, ale czasami nie. I to napięcie jest, no, no to napięcie między fazami... Kurde, no nie wiem, jak to ci wytłumaczyć chyba. Podeślij. Jeśli masz jakieś zadania dla mechatroników, to podeślij, bo ja nawet nie mam zielonego pojęcia, co tam jest, wiesz? Ja nie wiem, czym jest mechatronik <laughs> dokładnie, jeśli mam być szczery. Czy jest sens montować różnicówkę jednofazową w instalacji jednofazowej bez przewodu ochronnego? Nie, kompletnie nie ma sensu, wiesz, bo, bo to wtedy ci nie zadziała. Różnicówka tylko i wyłącznie będzie ci działała, jeśli będziesz miał przewód ochronny. Bo, bo tak, jeśli nie będziesz miał przewodu ochronnego, to ona nie będzie wiedziała, co się dzieje, bo cały czas będzie miała to samo. A Z Z S. Hmm, wyłą- po, wytłumaczysz, jak podłączyć A Z Z S? Tak, ale to nie teraz, później, bardzo później. Ja Sochaczew, mamy godzinę od siebie. No to fajnie, siema Sochaczew. Bardzo, bardzo mi miło, że jesteś.
Dlaczego podłączyłeś przewód neutralny do listwy N, a nie do różnicówki, a potem dopiero do listwy? Wiesz co, bo zobacz, bo oto... No bo tutaj mam lampki kontrolne po pierwsze. No właśnie, to, to wam trochę może pomieszać te, te, to myślenie, bo ja mam tu lampki kontrolne, które muszę skądś zasilić, nie? A mam tylko taką listwę, więc muszę sobie, widzisz, potrzebuję trzy styki, żeby coś zrobić. Ale w jaki sposób ty to zasilisz, to obojętnie, bo, bo idąc twoim tropem, to możesz tak samo zrobić. Możesz to tym zerem pójść tutaj i pójść tutaj, nie? I już. I później dopiero z różnicówki na listwę, prawda? Ale to pod warunkiem, że masz więcej odbiorników, bo tak jak tutaj jest na tym egzaminie, to mamy tylko jeden odbiornik, prawda? Więc teoretycznie nie potrzebujemy listwy. Moglibyśmy sobie zamontować na przykład też taką listwę tutaj z boku, prawda? Ja często tak robię w tablicach, tylko że no, ta listwa tutaj się nie sprawdzi. Napisz, jaki silnik potrzebujesz. No jakiś taki, no, no jaki silnik? Poczekaj. Co ja potrzebuję? Nie wiem jeszcze. <laughs> Ja to na bieżąco rzeźbię. Wykonaj pomiary kontrolne rezystancji uzwojeń oraz rezystancji izolacji silnika jednofazowego. No dobra, no to potrzebuję jakiś silnik jednofazowy, który, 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 na którym będę mógł sobie taki pomiar strzelić. To musi być jakiś specjalny, specyficzny silnik? Nie. Mm, dobra, bo z silnikiem trójfazowym, kurczę, będę miał problem, ale ja tego nie mam gdzie wam tu pokazać. To mi się, kurde, nie bardzo zmieści na tej tablicy trójfazowy silnik. No bo tutaj musi być do tego... No nie, to nie to. <clears throat> Do tego trójfazowego silnika, mm, co ja potrzebuję? Mm. Tu chyba będziecie mi musieli zaufać na słowo po prostu, że to działa. Ja wam jakoś to spróbuję udowodnić, że to działa lewo, prawo, ale bez sensu. No ja wam tu nie zamontuję silnika trójfazowego, kuźwa, bo to... Mm. Jak zmienić obroty w silniku? Zmienić kolejność faz? Tak. Trzeba zamienić dwie fazy ze sobą, musisz zamienić i one wtedy zaczną w drugą stronę popierdzielać. <laughs> No tak to działa, bez kitu. Zamieniasz dwie fazy i jest okej. Gdzie zabezpieczenie kontrolek? <laughs> Haha, zabezpieczenie kontrolek, proszę pana, jest w kontrolkach budowane. To właśnie dla takich ludzi jak ty, którzy się przypieprzają do tego. Kupiłem specjalnie kontrolki, które mają zabezpieczenia w sobie. Widzisz? <laughs> Zobacz, tu jest zabezpieczenie kontrolek. I przestańcie się przypieprzać do tych kurwa lampeczek, bo już mam dość tego. Wszyscy o te lampeczki. Kurwa, te lampki dwadzieścia złotych kosztują. Ludzie, niech je szlak trafi, no trudno. <laughs> Po prostu. I chyba że to nie o to chodzi, bo... Mm, pokażesz pomiar rezystancji na silniku trójfazowym. No pokazałbym, jakbym miał taki silnik. Kiedy następny live będzie? No będzie... No jutro pewnie będzie, bo muszę to ogarnąć. <laughs> A o co się czepiają? No właśnie się czepiają o to, bo wcześniej montowałem... Wiesz co, ja używam ogólnie... Czekaj. Nie, mam tutaj chyba... Czekaj, czekaj, czekaj. Moment.
O, zobacz. Ja często do tablic wrzucam o te lampki, prawda? To są takie podstawowe lampki najzwyklejsze w świecie. I te lampki, nawet rozbieraliśmy to wczoraj, no <laughs> kurwa mają tylko trzy diody zwykłe, nie? No i teraz ja rozumiem, że to trzeba zabezpieczać, ale czy wy ma, wyobrażacie sobie, że trzeba je, takie B sześć, trzy potrójne B sześć, żeby zabezpieczyć to? Czajcie, to jest przerost formy nad treścią, bo kuźwa taki S kosztuje dwanaście złotych, dwana-, dziesięć powiedzmy, nie? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. A te lampki kosztują dwadzieścia złotych. Kuźwa. No chyba że to w czym, o coś innego chodzi. Ja wiem, że tam jakieś prądy zwarciowe są, jakieś różne inne dziwne rzeczy, ale mi się osobiście w mojej kadencji nie zdarzyło, że mi się lampki szlak trafił, czy coś się przez nie stało. Spalić się spaliły. Fakt, czasami się przepalą te diody, ale to, to, to nie ma żadnego znaczenia. Tym bardziej, że w tablicy często walczymy o to, żeby miejsca było wystarczająco, nie za dużo. Więc jak ty sobie wyobrażasz montowania, kurwa, trzech S-ów do, do tego gówna? No po prostu sorry, ale mnie to <laughs> denerwuje trochę. A czym powraca prąd przy napięciu między... O, czekaj, dobre pytanie. No właśnie, widzisz? Bo przy napięciu międzyfazowym, ja szczerze to nie wiem, kurde, dokładnie o co tutaj chodzi. Znaczy nie wiem, no, no trochę wiem, bo... Mm, poczekajcie, nie na tym układzie muszę to pokazać, bo to na I T to będzie ciężko, bo to I T to jest specjalny układ. T N C. O, zobacz. Jak mamy układ T N C, prawda? To tutaj mamy, mm, to jest połączenie w gwiazdę. To, bo to tylko tak dziwnie wygląda, ale to jest połączenie w gwiazdę, że zobacz, mamy początki uzwojeń transformatora połączone ze sobą, a końce odchodzą nam na fazy, prawda? Zero mamy tutaj jako ziemię, tam ogólnie. Więc jeśli odbiornik nam działa i powiedzmy działa na jednej fazie, to to napięcie sobie idzie powiedzmy tędy, nie? Ciach, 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 ciach i wraca sobie tędy do transformatora, bo ono musi wrócić, ono musi się zawrze-, zawrzeć gdzieś, nie? A przy napięciu międzyfazowym to zobacz, ono idzie sobie tędy i może przejść między fazą i mio-, może przejść między zerem. Ale przy takim zasilaniu trójfazowym to, to tu się dzieje taka dziwna magia, że wtedy <laughs> na, po zerze praktycznie nic nie płynie, bo to wszystko się zamyka między pierwszą, a drugą, a trzecią fazą. To się wyrównuje tak dziwnie. Wiesz, i nie potrafię ci tego wytłumaczyć jakoś, tak, y, chyba logicznie, ale no tak, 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 tak to jest <laughs> po prostu. Daj spokój. No być może, nie mam pojęcia. Jeśli to umiesz wytłumaczyć, to dawaj. Chętnie posłucham, bo, bo ciekawych rzeczy bym się dowiedział akurat, a, a nie wiem, jak to zrozumieć. Odpal jakiegoś live'a i wytłumacz, jeśli... Bo, bo jeśli tak opierdzielisz tylko farmazony, że się nie znam, to, to, to chuj, to nic, to nic to nie da.
Jeśli nie udowodnisz tego, że ty wiesz, jak to wytłumaczyć, to, to twój komentarz nic tu nie wnosi. Tak a propos. Masz może na stanie E Z R mechaniczny? O, halo. <laughs> Sorry Magda, przepraszam, jesteś jedyną tu kobietą chyba i cię olewam. Nie, nie mam, wiesz? Nie mam nic takiego przy sobie akurat. W ogóle mam mało teraz S-ów, bo, bo robiłem ten... Bo robiłem trochę re-, renament. Robię to mordo od dwudziestu lat. No to, to dawaj, to weź mi to wytłumacz, bo jestem, ja bardzo chętnie się dowiem. Bo przy okazji nie tylko ja się dowiem, tylko musisz, musisz to jakoś właśnie wytłumaczyć. Umiesz to zrobić jakoś? Albo daj jakoś znać na priwa, żeby to, żeby ludziom to przekazać, bo, bo nie wiem. Nie, nie dołączy do live'a, bo ja nie akceptuję, wiesz, zaproszeń, bo, bo, bo nie, po prostu. Na razie nie. E, pytanie, czy dasz radę zrobić? Tak, dam radę zrobić. Ja to... Czekaj, silnik. Poczekaj, jutro. Co jutro ogarniemy? Jutro ogarniemy, bo będę miał tak, będę miał te bistabilne, więc jutro pewnie zrobimy te bistabilne włączniki. E, silnik jak pewnie na weekend skombinuję. Jednofazówkę skombinuję na weekend, więc silnik będzie przez weekend, a trójfazówkę nie wiem, może, może na niedzielę albo poniedziałek. <clears throat> No, także ogarniemy to, tylko no sorry, że tak późno, ale kurde, naprawdę, nie miałem, nie miałem jak tego ogarnąć wcześniej. Ale do, do weekendu postaram się to wszystko wam ogarnąć, bo wam to potrzebne jest do tego czerwca, nie? A fajnie było jeszcze sobie to jakoś przećwiczyć, jeśli moglibyście. Za późno się za to zabrałem, ale kurde, nie mogłem tych sprzętów wszystkich zgromadzić, niestety. <clears throat> Dobra, moi mili, wiecie co? Bo nie chcę tego live'a tak przedłużać, <laughs> tak masakrycznie, bo, bo ja go, bo ja go muszę pociąć teraz. <laughs> A znowu to się skończy, że on będzie pięć godzin trwał. Więc zróbmy tak, że zakończmy to. Dziękuję wam bardzo za, za ten, ten cały, całe to towarzystwo. Jesteście mega zajebistymi ludźmi. E, I no i fajnie was tu widzieć. Mega się cieszę, że was jest tu tyle o tej porze. Mam nagranego tego live'a. Postaram się mm, wyłapać jakieś komentarze, które tutaj pisaliście i postaram wam się w jakiś sposób odpowiedzieć, wiecie? Tylko no kuźwa, zawaliliście mnie tymi komentarzami. Za co spoko, dziękuję mega, tylko że no, ciężko to jest ogarnąć. <laughs> Ale lepsze to niż nic. Świetną robotę robisz. Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę. O, Oliwka, kolejna kobieta. Miło mi bardzo. Dzięki, fajnie, że jesteście i, i bardzo się cieszę, że jesteście też i interesujecie się elektryką jako kobiety. Zapraszam w weekend, zapraszam. Po weekendzie będzie też na pewno film. Bo ja to muszę wrzucić wam, żebyście też mogli jako z filmu skorzystać, a nie tylko z live'a, bo live jest przez chwilę tylko, prawda?
Proszę o trochę do, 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 do dobra. <laughs> Ja widzisz, ja się wysłowić nie mogę, to się muszę doedukować. Tak zrobię, ale, ale prośbę mam do ciebie, bo jeśli mówisz już mi, żebym się doedukował, to weź mi to pomóż i, i napisz mi po prostu, w jaki sposób to wytłumaczyć. Ja bardzo chętnie ludziom to wytłumaczę, tylko ja sam tego nie rozumiem, to jak mam to, jak mam się doedukować? A ty widzę, że też nie bardzo tą wiedzą emanujesz, bo, bo nie chcesz nic powiedzieć, więc jeśli możesz, to odezwij się do mnie na priv, nagraj jakiś film albo coś, albo cokolwiek, nie? Bo ja bardzo chętnie. Chłopie, ja, ja się bardzo lubię uczyć i im więcej nowych poznaję rzeczy, tym bardziej mnie to cieszy. Tylko po prostu potrzebuję też konkretów, nie? A nie, że tam doedukuj się. No gdzie mam się doedukować? Tyle lat wiem, tyle lat działam w elektryce i dalej tego nie wiem. No to, to raczej się nie dowiem inaczej. <laughs> <clears throat> Dasz radę pokazać podłączenie gwiazda trójkąt z wykorzystaniem start-stopu? No, mamy styczniki, więc jak, jak wiesz co, będziemy ten silnik rzeźbić lewo-prawo, to później gwiazdę trójkąt to my sobie możemy zrobić raz, dwa. Nawet na drugi dzień nie ma problemu. Mimo, jak chcesz, to wejdź na mój profil, tam są jakieś urywki z live'a gwiazda trójkąt, więc bardzo możliwe, że, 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 że no, że coś tam, coś załapiesz z tego, co tam było ciekawego. Napisz na priv spraw silników. Czekaj, to ja cię, Marcin, jakoś muszę zapisać, bo ja cię później nie znajdę, nie cholery. Albo mam prośbę, napisałbyś ty do mnie, bo kurwa, ja cię tak nie znajdę, ja nie mogę tak, o teraz nie mogę kliknąć i nic napisać po prostu. Jeśli się prowadzi live'a, to ma się trochę funkcji wyłączonych TikTokowych, wiesz? Więc musiałbym cię później jakoś znaleźć. Kurde, jak to zrobić? No jeśli możesz, to napisz po prostu, wyślij tego, wyślij okejkę po prostu na prifa, ja się do ciebie odezwę. Bo podejrzewam, że północy dzisiaj będę miał znowu pierdyliard pytań, bo no tak się dzieje po live'ach. <laughs> Ja się boję wejść i zobaczyć, co tam się zadziało w tym momencie na profilu. <laughs> Ale to mega się cieszę, naprawdę. Dzisiaj chwaliłem wszystkich właśnie chłopaków. Zaje... Chłopaków i dziewczyny teraz też mogę pochwalić. Zajebiści jesteście ludzie tutaj na TikToku. W życiu bym się nie spodziewał, że jesteście tacy fajni. A stroniłem od TikToka, a teraz widzę, że bardzo źle robiłem, bo tyle, co tutaj jest ciekawych ludzi, to wow. Nigdzie nie poznałem tyle. Jak działa falownik? Hmm. Wiesz co, to trzeba było panów od fotowoltaiki spytać, żeby oni ci tutaj dokładnie wytłumaczyli. A jutro się zapytam kolegi, bo, bo jeden kolega jest od fotowoltaiki, to mi wytłumaczy dokładnie i ja ci to przekażę, bo nie chcę ci tak też pierdół gadać, bo ja ci mogę na bieżąco coś zmyślić, a, <laughs> a to niekoniecznie musi działać, <laughs> bo ja mam czasami takie teorie, że sobie sam je wymyślam. <laughs> Tak jak z tym międzyfazowym właśnie <laughs> zasilaniem. To ja sobie sam je wymyśliłem. To już z obserwacji.
A no tak, no falownik to nie tylko fotowoltaika, ale ja falowników nie podłączam nigdzie, więc dlatego, dlatego też nie wypowiem się. Jeśli kolego też kojarzysz falownik, w ogóle ty, widzę, że jeśli ty ogarniasz tak tą elektrykę, to może najwyższa pora właśnie założyć jakiś kana- kanał, bo no bo jeśli masz wiedzę, to zobacz, ile tu jest ludzi chętnych, żeby ją przyswoić. I kiedy będzie prawo, lewo? No do weekendu. No max, no, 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 no weekend, no. I plan jest taki. Jestem nieśmiały. Ale to zobacz, to nie musisz być nieśmiały. Ja nawet, widzisz, twarzy nie pokazuję. Znaczy mogę pokazać, ale pff, czaisz, to jest ważniejsze w sumie od mojego ryja. Więc y, nawet możesz napisać. Ja jak jesteś nieśmiały, to weź mi to wytłumacz w ogóle na priv, a ja, ja to przekażę dalej. Tylko po prostu potrzebuję konkretnych informacji. Słuchaj kolego, to działa tak, tak i tak i działa, nie? I wtedy wiemy, o co chodzi. No bo ja się też nie lubię domyślać. Zresztą jak się domyślam, to później właśnie sobie historię <laughs> wymyślam sam. <laughs> Zapiszę, że... Tak, zapiszę wszyst- wszystkie te naprawdę live'y, tylko że tak, pamiętajcie, TikTok ma ograniczenie i ja nie mogę tu live'a wrzucić całego, więc albo go podzielę na jakieś mniejsze części i on będzie w kawałkach, albo na YouTubie będzie po piętnaście minut, bo tam mogę też po piętnaście, chociaż teraz mogę chyba do godziny wrzucać, więc bardzo prawdopodobne... Bardzo prawdopodobne będzie to... O, siema snajper! Siemanko. Bardzo prawdopodobne będzie to, że na live'ie będzie powiedzmy w dwóch, trzech częściach to całość. O proszę, jak się prezenty posypały. <laughs> Dziękuję. Fajnie. Miło was tutaj widzieć i, i, i dziękuję bardzo za prezenty. Dobranoc, jesteś mega pozytywny. No to spoko, widzisz? Ale zamiast się kłócić, to, to naprawiajmy świat, a nie się tam kurwiajmy, bo to nie ma sensu. <laughs> I jak możemy, to pomagajmy sobie wszyscy razem. No i gitara. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za to, kiedy będzie układ bis. Z bistabilnym, no będzie pewnie jutro. No, jeśli, do, jeśli tylko dorwę, wyrobię się do hurtowni na godzinę, to, to będzie jutro, bo nie, nie mam tylko bistabilnego przekaźnika tego czasowego, a nie chcę wam tak połowicznie tego tłumaczyć, no bo to bez sensu. Trzeba zrobić już to, co jest dokładnie na tym, na, na egzaminie, a nie tak. Tylko wam chyba to wywalę, bo to, to wam będzie bruździło trochę. Właśnie, dajcie jeszcze tak na sam koniec znać, czy lepiej wam bez tego zrobić, żebyście mieli tylko sam układ i nic więcej, nie kombinować, czy po prostu to może być, bo z tym jest wygodniej, bo wiecie, ja sobie tylko ciach, ciach włączam i wyłączam, nie? Ale jeśli nie, to, to ja sobie to z boku schowam i wy tego nie będziecie widzieć nawet, jeśli coś. <clears throat> Okej, no to jeśli git, to... A, sam układ, widzisz? No to jest kuźwa. No dobra, to ja to wywalę tak, żebyście naprawdę nie widzieli tego, bo, bo faktycznie nie przemyślałem, że to może wam trochę mm, bałaganić w głowie.
Aha, jest git, no to czyli jest, po, jest ten, jest podzielone zdanie, tak jak zawsze. <laughs> Czyli pół na pół, <laughs> chuj wie. <laughs> Przepraszam. <laughs> Robiłeś już T N C S na T T? Czyli w sensie, że wyspę wydzielać? Nie, jeszcze tego tutaj nie robiłem, nie ten. Jeszcze wam nie pokazywałem, jak wydzielić wyspę. Jeśli chodzi o, o, o tobie o wyspę. Robiliśmy, ale T N C, tylko że... <laughs> No, no czas, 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 czas. Po prostu nie było czasu. Tak, to jest zadanie na egzamin na czerwiec. Dokładnie. To jest dokładnie zadanie na lato dwa tysiące dwudziesty czwarty L zero dwa L cztery. Tak, tak to jest opisane. I to jest, y, <clears throat> to jest to dokładnie zadanie. Więc y, jakby coś, to można sobie to obejrzeć i na podstawie, tylko nie jeden do jednego, pamiętajcie, nie jeden do jednego, myślimy. Nie kopiujemy, tylko myślimy. Musicie ogarnąć, że to się zasila stąd, stąd, stąd i dlaczego stąd, a nie stamtąd, a nie jeden do jednego, bo jak zrobicie jeden do jednego, to oblejecie po prostu, bo to tak nie, nie wygląda. Czajcie. I też pamiętajcie o tym, że, że zwróćcie uwagę, że patrzcie, te cyferki są po coś, nie? Czyli jak oni od was wymagają, że tu ma być sto, to ma być kuźwa sto, a nie, że sobie z dupy zamontuję szefera gdzieś na środku, nie? Bo wtedy was opierdzielą i, i będzie kaszana. Dobra. Mm. A jakie zadania z L zero pięć? O Jezu, a to są jakieś L zero pięć jeszcze? Ja mam do czwórki tylko. <laughs> Miałem kończyć. No właśnie, ty słuchaj, ostatnio jak kończyliśmy takiego live'a, to skończyliśmy go o trzeciej. A że zaczę-, zaczęliśmy się żegnać chyba koło pierwszej. <laughs> Dobra, e, naprawdę. Miło było, mega i mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to kliknijcie łapkę i, i gitara i będę za to wdzięczny. Więc piąteczka, widzimy się jutro. Miłej nocy życzę. Dobranoc.